Cześć widzowie, z tej strony Wojtix. Dzisiaj sobie pokażemy, jak pobrać Optifine. Optifine jest potrzebny nam do różnych shredderów, do Minecrafta najczęściej. No więc tak, wchodzimy sobie na początku w pobrania. Następnie mamy tu różne wersje, na przykład najnowsza wersja Minecrafta 1.21.8. Mnie interesuje wersja 1.20.1. Jakby co, pobieranie innych wersji nie ma zupełnie wpływu, więc możecie sobie pobierać, jakie chcecie. Dobrze, pobieram. Pobiera się. No, klikamy tutaj. Następnie pobranie Optifine'a, tak? I co my tu mamy? Dobrze. Pobranie. Pobiera się. O, War Thunder się włączyło. Jak miło. Mam nawet. Kiedyś nagramy film w War Thundera. Kiedyś go na pewno nagramy. I tak, Optifine jest pobrany. I wchodzimy sobie w Minecraft Launcher. I mamy Optifine'a. Następny film będzie w Forge'a. On jest na każdym odcinku tak naprawdę. I patrzcie, najważniejszą rzeczą, bez której wam nie pójdzie Optifine, to jest Java, kochani. Java. Musimy ją pobrać ze względu na to, że bez tego oprogramowania nie zadziała. Po prostu nie zadziała. Więc pobieranie oprogramowania Java dla aplikacji typu Desktop, tutaj pobieranie oprogramowania Java dla aplikacji typu Desktop. No i tutaj sobie pobieracie. Pokazuje wam się takie okienko. Pyk. No i tak dalej. No więc co? Pa.